Kochani, jesteśmy na festiwalu Made in Poland. Jest ze mną DJ NeeVald, który za godzinę, może półtorej, dwie chyba, zaczyna grać. Piotrze, co przygotowałeś dzisiaj na wieczór?
House'y.
Bardzo skomplikowane.
Nie, będzie dużo groove'u, będzie dużo numerów, które jeszcze nie wyszły, nie pojawiły się na rynku. Będzie dużo takich letnich klimatów i na pewno będzie bardzo, bardzo tanecznie, nie będziemy mulić, będziemy grać do przodu. To tylko 45 minut, więc spróbuję wykorzystać, jak najlepiej potrafię.
No matter what everybody say, no matter what they think about you, no matter if they wish you well or bad, don't give up, 'cause you're drawn like a rat. You have a strength to overcome all of the sides, and what is wrong, it turns to good. Everything is in your hands. Struggle, pluck, find you. Everything is alright, everything is alright. Don't be weak, don't give up. Everything is alright. 'Cause you got all the power in your
Kochani, jest z nami kolejny DJ, który na scenie klubowej w naszym kraju funkcjonuje od naprawdę wielu, wielu lat. DJ Monkey, witaj, Tomku.
Witam serdecznie.
Powiedz mi, dzisiaj otwierałeś tutaj imprezę. Jak się grało?
Znakomicie, jak zwykle w tym miejscu. To jest przepiękne miejsce, ja zawsze to powtarzam, bo tu jest klimat, tu jest jezioro, tu jest plaża, tu się muzyka przepięknie sprzedaje, właściwie można zrobić tu wszystko.
No ja tutaj jestem pierwszy raz, przyjechaliśmy w ogóle z Łodzi. Tutaj, tak, z Łodzi, z Łodzi.
Aż z Łodzi.
Ja jestem świeżo po imprezie w Pradze Transfusion. Ja ogólnie jeżdżę od 8 lat na imprezy po całej Polsce i muszę przyznać, no fajna organizacja, fajna impreza. Myślę, że tutaj jeszcze nie raz przyjedziemy, tak? No to nie patrzy się na kilometry, tylko patrzy się po prostu na dobry klimat, tak?
Moi drodzy, impreza trwa w najlepsze. Ludzi już naprawdę całe mnóstwo jest na plaży, dookoła pod namiotem, a z nami jest człowiek, który dopiero dzisiaj wejdzie na scenę i zacznie robić... Ja nie chcę, mam jedno słowo mi przychodzi na myśl, Rozdymkę wielką, tak to ujmijmy. Adam De Great, powiedz mi, co przygotowałeś dzisiaj na wieczór?
Nie wiem. I
Tradycyjnie, jeszcze nie wie, co będzie grał, ale prawdopodobnie będzie w tym cała masa dobrej, pozytywnej energii.
jeżeli się ze mną założysz, to zobaczysz, że komputer zamknąłem w minioną sobotę. Jak go włączysz, to ostatni on był właśnie tydzień temu.
Ale powiedzmy szczerze, jeździsz tyle, tak dużo grasz, że na pewno z pamięci coś tam wybierzesz i będzie dobrze.
Wiesz co, generalnie tak, ale chciałbym się <laughs> kiedyś móc przygotować, ale przy produkcji tego typu eventu, imprezy ciężko.
Jest coraz później, ale również coraz więcej ludzi, a z nami są kolejni artyści. Gregor Es
Witam serdecznie.
i Dirty Rush, czyli najbardziej znany obecnie chyba polski duet.
Witam wszystkich.
Kochani, gracie dzisiaj za kilkadziesiąt minut. Powiedzcie mi, jakieś specjalne przygotowania do imprezy Made in Poland tutaj na Anpolu?
Na pewno zagramy kilka niewydanych numerów od nas. Sami zobaczycie, na pewno będzie bardzo energicznie. Widzimy, że ludzie są bardzo pozytywnie przygotowani, także postaramy się dać z siebie wszystko.
Grzesiu?
Lubimy zaskakiwać i tym razem też was zaskoczymy czymś nowym i świeżym.
Balety, impreza trwają w najlepsze. Made in Poland, edycja pierwsza. Jest z nami DJ Fafaq, który za chwilę za sterami na konsolecie. No i myślę, że bardzo dużo osób przyjechało tutaj na tą imprezę, żeby zobaczyć ciebie. Jakie plany muzyczne przed setem?
Będzie na pewno sporo takiego mocniejszego groove'u, jak ja to nazywam. Big Room 2.0, też tak to kiedyś tam nazwałem. Można się spodziewać też jakichś melodyjnych, wokalnych, po prostu to, co gram w swoich setach zawsze. Będzie też dzisiaj tutaj w Anpolu.
Made in Poland, odsłona numer 1, ale po tym, co się tu dzisiaj dzieje, prawdopodobnie będzie sporo kolejnych. Jest ze mną DJ W, który dosłownie chwilę temu zszedł ze sceny. Wojtku, widziałem świetny kontakt z publicznością, jak się grało dzisiaj tutaj.
No ja wiesz, ja najbardziej sobie chyba gdzieś ten kontakt od zawsze jakby szanuję, tak? I uważam, że jeśli no gdzieś tam ktoś mówi o moim sukcesie, choć ja nie lubię tego słowa, no to chyba jest główny powód, dla którego gdzieś tam ten sukces odniosłem, że staram się z tymi ludźmi jakoś tam no normalnie w miarę funkcjonować, tak? Że nie uważam ludzi przed konsoletą, że to jest, wiesz, to są fani czy publiczność, tylko to są znajomi, przyjaciele, no po prostu fajna wiara. Wiesz co, no impreza, generalnie pomysły takie już w Polsce były, tak niejednokrotnie, Made in Poland, natomiast pierwszy raz ja widzę tak profesjonalne wykonanie, tak, przede wszystkim grałem na moim ukochanym nagłośnieniu Meyera, które od wielu lat gdzieś tam, jeśli chodzi o brzmienie, chyba najbardziej mi leży, no i no grubo, grubo, no, grubo grałem w miarę młodej godzinie, gdzieś tam koło północy, jak na taką imprezę, no i tam szli, jak to się mówi. <laughs>
Podobno jest taka akcja, że jeżeli zbierzesz sobie, skadruj tutaj na ten brzuszek, jeżeli sobie zbierzecie naklejkę od każdego DJ-a, uwaga, ważna rzecz, nie widać mnie, ale słychać, to będzie można, uwaga, będzie można wynieść sobie jeden głośnik z nagłośnienia. Podobno Adam to zatwierdził, tylko nikt tego nie słyszał na żywo. Także trzeba zebrać komplet naklejek. Ja już mam dwie, mam DJ-a Roko w poziomie, tu jest DJ Roko w pionie, a na górze jest DJ Inox. Gdzie jest DJ Inox? O, nie ma go. Za to są fajni ludzie, roztańczeni, rozbawieni. Czy przyjechałyście na całą imprezę, czy specjalnie posłuchać jakiegoś jednego DJ-a?
Przyjechałyśmy na DJ Roko oczywiście, ale zostajemy na całość.
DJ Roko jest z Łodzi, a wy z Gliwic.
Z Gliwic.
I przyjechałyście z Gliwic na DJ-a Roko, który jest z Łodzi, który gra dzisiaj na Made in Poland w Starym Oleśnie.
Tak jest.
Andrzej, jak się grało, jak się podoba dzisiaj na ośrodku anpol na festiwalu Made in Poland?
Cóż mogę powiedzieć? Powiedziałbym brak słów, ale tak mówię za każdym razem, więc powiem, że po prostu było niesamowicie zajebiście. Mnóstwo ludzi, klimat, który po prostu ryje głowę i to w każdej stronie, czy lewej, czy z prawej. Oczywiście się pomyliłem, bo jestem... I poszło.
I to był DJ Andre, niesamowity, dziki, szalony, jak zawsze.
Sympatycznie rozpoczynam majówkę, 4 dni grania. Ja zawsze jestem naładowany, bo robię to, co kocham. A to jest najprzyjemniejsze w życiu. Życzę wszystkim ludziom tego, aby żyli z pasji, tak jak ja.
Powiem ci, obserwujemy cię bardzo często, zresztą również nasi tutaj osoby, które odwiedzają nasz portal showbook.pl i widzę, że od pewnego czasu jest moda na telewizję.
Jest moda na telewizję, ale to nie chodzi o parcie na szkło, tylko że poza osobowością na scenie, którą staram się ujawnić w świetle reflektorów, też potrafię innymi rzeczami zaskoczyć, bo uważam, że one dodają jakby całego wigoru imprezie i stworzy się całonocne show wtedy, no. I to jest fajne, kiedy ludzie ci przychodzą, przybijają piątkę, robią z tobą zdjęcia.
A ze mną jest reprezentujący Łódź, stamtąd właśnie pochodzi nasz dobry już znajomy DJ Roko, witaj.
Dobry wieczór, witam wszystkich.
Roko będzie grał dla nas gdzieś za 2-3 godzinki, myślę. Powiedz mi, jakie plany muzyczne, co tam się ciekawego pojawi dzisiaj?
Tak, to prawda, dzisiaj punktualnie o 24. Co się pojawi? Godzina jest taka, że zmusza trochę do mocniejszego, bardziej energicznego grania. Będzie dużo mashupowych rzeczy, dużo mocniejszych brzmień typowo festiwalowych. Może gdzieś uda przemycić się troszkę moich klimatów, jakich zobaczycie sami. Cały set jest przygotowany. Zobaczymy, jak wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie mocno fajnie, specjalnie jak na Made in Poland przystało.
Impreza trwa w najlepsze, a my mamy kolejnego DJ-a, który przed momentem, właściwie 10 minut temu zszedł ze sceny. DJ Maiqel ze Szczecina. Jak się grało dzisiaj?
Jak zawsze fajnie, powiem ci, że jestem drugi raz na Anpolu i drugi raz jest fantastycznie. Tutaj publika jednak, oni chyba za przeproszeniem dostają dożylnie tą energię, którą mają spożyć przed sceną, więc było ogromnie fajnie, nie? Naprawdę.
Ja myślę, że najbardziej to dousznie jednak, bo jak są dobre dźwięki.
Nie, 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 najpierw dożylnie energię, znaczy nie, <laughs> żebyście się mnie źle nie zrozumieli, no placebo oczywiście, nie?
Czy państwo poznają tą twarz zupełnie prywatnie teraz, bez okularów? Czy to pan, panie Pawle?
Tak to ja.
Panie Pawle, pan dzisiaj zagrał naprawdę fantastycznego seta. Widziałem, że tam towarzystwo szalało strasznie. Proszę mi powiedzieć, jak teraz już po secie z perspektywy klubowicza wygląda impreza?
Właśnie po to tutaj stoję i z perspektywy klubowicza bardzo fajnie to wygląda, dużo się dzieje, jest naprawdę dobra impreza. Ja już po secie mogę walnąć setę, <laughs> czyli trochę chilloutu, ale bardzo dobra impreza, bardzo dobra organizacja, polecam.
A gdzie wasze chłopaki?
Nie wiem, nie mamy. Przyjechałyśmy z koleżankami.
Dobra informacja, co prawda nie dla mnie, jestem zajęty, ale jak ktoś tam nas słucha po drugiej stronie, dwie wolne, miłe dziewczyny. Powiedzcie mi tylko szybciutko, jak wam się podoba taka koncepcja, żeby sami polscy DJ-e grali na jednej imprezie?
Myślę, że to bardzo dobry pomysł. No jednak w sumie majówka się zbliża, to jednoczy ludzi, wszystkich Polaków przede wszystkim.